Musisz tą rączką tak, Franuś, tu będzie całe brudne. Ty ich na ziemię nie kładłeś czasem?
Nie.
Dziecko.
No nie wystarczy.
No bo te dwa były kiedyś naderwane i to chyba przez ciebie, ty masz je wyśmiane. Daj, mama będzie nakładać.
Nie.
Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Mam nadzieję, że dzisiaj ten vlog skończy się na jednym dniu. Taki mam plan. <laughs> I słuchajcie, ja się ogarnęłam. W ogóle tu jakieś pryszcze muszę wycisnąć jeszcze. Ogarnęłam się i jadę zaraz po nowy telefon. Mam zamówione, dostanę. Po prostu przedłużę umowę na spłacanie telefonu i tyle. I otrzymam nowy, więc mam nadzieję, że już kolejne filmy będą ok. No, a jak wrócę, tak muszę szybko jechać, jak patrzę. W ogóle dzisiaj sprzątałam od rana dom, więc jestem z siebie dumna. Keto jest w trakcie. <clears throat> Chyba wieczorem zrobię sobie badanie. Ostatnio robiłam sobie badanie na poziom ketonów i wyszło mi 0,5, czyli prawie jestem w ketozie. <laughs> Byłam 2 dni temu, a nie wiem, przez te 2 dni wczoraj ogólnie też było ok i długo nie jadłam, bo bolał mnie żołądek. No i myślę, że to też pomogło tak naprawdę wejść w tą ketozę i ciekawa jestem, jak sobie zbadam dzisiaj, ile tam będzie tych ketonów. No i ale powiem Wam, że waga idzie w dół, więc jest dobrze. Poprzednim razem, zanim przerwałam, to też waga szła w dół, więc naprawdę jest ok i ta dieta nie sprawia mi jakichś trudności. Gorzej jest w momentach, kiedy mam doła jakiegoś, to wtedy jest prawdopodobieństwo, że sięgnę po jakieś węglowodany, typu bułka z jakąś tam nutellą, drożdżówka, jakieś inne rzeczy. Natomiast no to też są cukry proste, a węgle w bułce i tak dalej. No ale mam nadzieję, że tym razem się nic takiego nie zdarzy. Już mam nauczkę i żałowałam <laughs> bardzo tego. Najgorsze jest to, że się ma takie wyrzuty sumienia, wiecie? Niby się to zje, przez chwilę jest ok, a po chwili człowiek ma takie wyrzuty sumienia, że masakra ogólnie, <laughs> więc i potem ma się jeszcze większego doła z tego tytułu, że się właśnie coś tam zjadło, nie dotrzymało i tak dalej. Więc no, ja się ogarniam, wysuszę sobie włosy, jadę, jak wrócę, to chyba sobie zrobię jakiś makijaż. I dzisiaj jedziemy do Rumi, bo to jest jedyny wolny weekend. No wiecie, mam wolne przez cały tydzień, leniuchowałam tak naprawdę. Za dużo nie zrobiłam, no zajmowałam się dziećmi, miałam ten samochód u mechanika, wczoraj go odebrałam, więc 2 dni tak naprawdę siedziałam tylko w domu i tu Takie rzeczy domowe robiłam, ale też powiem wam, że siedzenie w domu rozleniwia. I ja jestem w stanie zrobić więcej niż chodzę do pracy. Jestem bardziej, Jezu, jak to powiedzieć, jejku, jejku, produktywna, tak? Niż jak jestem w domu. W domu się rozleniwiam, oglądam sobie jakiś serial, coś tam, wiecie, w ogóle nie spieszy mi się i tak dalej. Chociaż kilka rzeczy w tym tygodniu też ogarnęłam, więc nie mogę powiedzieć, że aż tak wszystko jest źle, bo parę spraw ogarnęłam i jestem z tego zadowolona, odhaczone, załatwione, a w przyszłym tygodniu będę załatwiać dalej. No i ogólnie dzisiaj mam jakiś lepszy humor, nie wiem, to przez tą pracę chyba, czy co, przez to, że się wzięłam do roboty, bo po prostu ta pogoda teraz taka jest depresyjna, pada, non stop wieje, jest okropnie i naprawdę nic się nie chce człowiekowi, a tym bardziej też wydaje mi się, że na tej diecie, na tej adaptacji do diety, to humor jeszcze się pogarsza, więc tak mi się wydaje przynajmniej, ale pewności nie mam. Może w moim przypadku tak jest. Dobra, ogarniam się, bo naprawdę zaraz nie zdążę. Franek, pobudka. Jumpcity czeka. Jasiu, weź ja cię proszę. No, Franek śpi jak zabity. Dotarliśmy.
Bo jest zabity.
Ale ja się świecę, Jezus Maria.
Patrz.
A zostajemy na 2 godziny czy na 3?
3.
A wy wytrzymacie?
Jak będzie się skakało, to ja się
Poka te skarpety. Franuś, ty masz takie malutkie skarpeteczki. Masz.
Czarny.
Dobra, przebieramy się.
Mamo, zobacz, ludzi i skaczą. Czemu to jest?
Przebieramy się i wtedy czekamy, tak?
Czemu to jest?
No dawaj, Jasiu.
To ci pomoże?
A ty co? Wstawaj! Ale super. Ja już jestem cała spocona. Jasiu, idziemy na inne? A ty nic nie skaczesz. Oszukujesz. Franek, odejdź, bo Jasiu chce przejść. On ci aucha zrobi. Franek! Jasiu, przejdź, przeskocz. <laughs> No idź, Franek. O, Jasiu przechodzi przez siatkę. Chodź do Jasia. Chodź. Jasiu.
No, przechodź. Wyjmij tą kulkę. Daj, mama ją weźmie, no. O. No, przechodź, Jasiu. Franek 3 razy już przeszedł. No. <laughs> Jemu się to tak podoba. No, wskakuj. No. Franek. <laughs> Jasiu, no co ty? Nogami! Na siedząco?
No, jest, jest.
Nogi. I chwyć drugie. Drugie, no, a na tym się bujaj, no i przeskocz. O, super, dawaj. No i kolejne. Przeskakuj. Drugą ręką chwyć. O, trzymaj się. I przeskocz, no. O, jak super. I tak dalej. No. Super. Dawaj, Jasiu, dasz radę. A! <laughs> Franek, nie przeszkadza jemu.
Ostatni raz.
Dobra, ostatnia szansa.
Ale niech Franek wyjdzie.
Ja w ciebie... Franek, odejdź, bo tak nie może być. Ja zaraz zawołam pana trenera. Franek, tam idź na most. No, dawaj. No dawaj, Jasiu, ja w ciebie wierzę. No. Chwytaj i nogami, super. O, super. Ty już masz technikę opanowaną, dawaj. No. Franek, wyjdź. Jasiu, skup się na tym, co ty robisz.
Puszczaj mnie.
To nie jest huśtawka. Franek, odejdź, bo Jasiu chce przejść. Jemu się uda, puść. No, złaź. Puść. No to chodź, szybko. Franek, tak nie wolno, ja pana wołam. Ja idę pana wołać. Ja idę pana trenera zawołać. No, Jasiu, 2. O, jak super.
No, daj radę, Jasiu, nie spadnij przy ostatnim. I ho, ho. <laughs> O, super. Dałeś radę.